Masz pomysł na newsletter. Może nawet masz wybrane narzędzie do wysyłki tego newslettera, ale ciągle nie możesz wystartować. Dlaczego? Są trzy przeszkody, które widzę najczęściej w takiej sytuacji. Powiem Ci, co to za przeszkody, dlaczego Cię blokują i jak je pokonać. Cześć, tu Marek Jankowski. Uczę solo przedsiębiorców, jak przyciągać klientów, żeby chcieli kupić właśnie od Ciebie, bez narzucania się, namawiania i naciskania. A to jest Mała Wielka Firma, odcinek czterysta dziewięćdziesiąty ósmy, w którym powiem Ci o trzech rzeczach, które mogą blokować start Twojego newslettera. I nie chodzi tutaj o decyzję, jakie narzędzie wybrać, tylko dużo głębsze powody. Być może kojarzysz mnie jako podcastera, wiele osób tak właśnie ma, ale mało kto wie, że zacząłem robić e-mail marketing w dwa tysiące ósmym roku, siedemnaście lat temu, czyli zanim jeszcze zacząłem nagrywać podcast. Zaczęło się od tego, że ukazała się właśnie w dwa tysiące ósmym roku moja książka pod tytułem Mała Wielka Firma i takim uzupełnieniem, przedłużeniem tej książki był darmowy kurs e-mailowy, na który można się było zapisać na moim blogu mała wielka firma kropka p l. Ten kurs był wysyłany za pomocą takiego narzędzia ImpleBot, które wtedy istniało, nie wiem, czy jeszcze istnieje, być może. Polskie narzędzie, wtedy było darmowe. No i oczywiście <laughs> od tamtego czasu moje maile ewoluowały, zmieniałem systemy, zmieniałem pomysły na te moje maile. Dzisiaj wysyłam newsletter solo przedsiębiorca kropka p l, który wygląda zupełnie inaczej niż te maile sprzed siedemnastu lat, ale generalnie po drodze zebrałem swoje, sporo doświadczeń i te moje doświadczenia i, i newsletter, który dzisiaj wysyłam, to wszystko powoduje, że zgłaszają się do mnie od czasu do czasu solo przedsiębiorcy, którzy również chcą wysyłać swój newsletter. I często widzę u nich trzy przeszkody czy trzy wyzwania, które ich blokują. Te przeszkody są następujące, że nie będą mieli o czym pisać, nie będą w stanie pisać regularnie, albo nikt nie będzie tego czytał. Trudno im będzie przyciągnąć odbiorców. Po kolei. Pierwsze wyzwanie, czyli o czym pisać. Wydaje się, że to jest banalny temat w ogóle, no bo w czasach A I co za problem, żeby wygenerować tematy. Ale ten paraliż twórczy, który przeżywamy siadając przed pustym ekranem, nie wynika z tego tak naprawdę, że my nie, nie, nie mamy pomysłu. Wynika czasem z tego, że mamy tych pomysłów za dużo, dlatego że wiemy za dużo i trudno nam się zdecydować, który temat wybrać w danym momencie. Nie chcemy się powtarzać, nie chcemy pisać w kółko o tym samym. No a trochę powinniśmy, dlatego że nasi odbiorcy jednak to są potencjalni klienci, którzy często zadają powtarzające się pytania, więc trudno nam ubrać ten sam temat na wiele różnych sposobów. Mamy czasem wrażenie, że żaden temat nie jest wystarczająco dobry. Bierzemy jakiś, no okej, to może, no ale, ale za chwilę znajdę lepszy. I tak napędzamy się, napędzamy i, i niestety wynika z tego prokrastynacja i, i żaden <laughs> newsletter z tego nie powstaje. Jest też coś takiego jak obawa przed zmarnowaniem dobrego tematu. No bo Skoro masz głęboką wiedzę, to zdajesz sobie sprawę, że nie sprzedasz całej tej wiedzy, nie pokażesz całej tej wiedzy w newsletterze, tylko liźniesz temat, pokażesz tylko jakiś wycinek. Więc może ci się pojawić w głowie plan, żeby dopracować ten temat, może podzielić go na jakąś serię, na odcinki, no ale nigdy nie masz na to czasu. Więc to też jest coś takiego, co nas powstrzymuje. Kolejną rzeczą powszechną jest też strach przed krytyką albo przed brakiem reakcji. Dla ciebie rzeczy, o których piszesz, są oczywiste, więc myślisz, że dla innych też i, i to jest pewna blokada. Klątwa wiedzy, był odcinek na ten temat nie tak dawno. Być może masz wrażenie, że wiesz za mało, czyli dopada cię syndrom oszusta. No a dość często jest też tak, że boimy się, że ktoś zarzuci nam błąd, że gdzieś może udostępni ten newsletter i będzie się wyśmiewał, że tam piszemy bzdury. O tego rodzaju zjawiskach nagram kolejny odcinek, więc już teraz zapraszam do posłuchania. Jak to rozwiązać? Jak rozwiązać ten problem związany z takim poczuciem, że, że nie masz o czym napisać albo nie wiesz, o czym napisać? A, w ogóle będę mówił o rozwiązaniach, które u mnie działają, które ja sprawdziłem. Co oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, to nie są jakieś rady z A I, tylko to są <laughs> moje doświadczenia. Po drugie, coś, co działa u mnie, nie zawsze musi zadziałać u siebie, no bo jesteśmy różnymi ludźmi. Ale możesz spróbować. To jakby nie zaboli z całą pewnością. Więc takim rozwiązaniem, które u mnie się świetnie sprawdza, jest pewna stała struktura newslettera. Każde wydanie mojego newslettera składa się ze wstępu, później czterech linków, czyli mocnej czwórki, później jest polecana książka albo narzędzie i później deser. I taki newsletter tworzy się zdecydowanie łatwiej niż newsletter pisany od zera za każdym razem, każde słowo, bez takiej struktury. Ja bym to porównał do malowania obrazu, znaczy pisanie newslettera od zera to jest takie malowanie obrazu, a to, co ja robię, to jest taka kolorowanka, gdzie mam wytyczone pewne obszary i tylko wypełniam je różnymi kolorami. Więc jest to dużo łatwiejsze. Poza tym e, pomaga mi, i nie tylko mnie, jak, jak widzę, e, czytam też inne newslettery, pomaga pokazywanie konkretnych sytuacji zamiast ogólnych zasad. I kojarzę taki newsletter wysyłany przez pewnego psychologa, który opisuje w każdym wydaniu tego newslettera pewne konkretne badanie, czasami dwa, czasami trzy badania, ale, ale mające jakiś wspólny mianownik. Więc nie piszę newslettera z jakąś generalną zasadą, jak żyć, <laughs> tylko opisuję pewne konkretne badanie. Takie skupienie na konkrecie też pomaga, dlatego że wytyczamy sobie pewne granice i dużo łatwiej się zabrać do przygotowania takiego newslettera.
Trzecia rzecz, trzeci sposób to jest subiektywne podejście. To, co ja właśnie e, robię w tym odcinku i o czym powiedziałem przed chwilą, czyli pewne moje doświadczenia. U mnie to działa, albo obserwuję to u innych i też widzę, że działa. Takie subiektywne podejście paradoksalnie interesuje odbiorców bardzo często bardziej niż jakieś ogólne zasady, które mogą sobie wygooglać albo zapytać A I. Poza tym, jeżeli znamy realia działania danej osoby, jeżeli wiemy, że one są podobne do nas, no bo, bo operujemy na tym samym polskim rynku, bo nie wiem, jesteśmy w podobnym wieku, mamy podobne doświadczenia, mamy coś wspólnego ze sobą, wiem, w jakich okolicznościach ta osoba funkcjonuje, to dużo łatwiej mi przenieść jej doświadczenia na siebie niż właśnie jakieś takie ogólniki. To, co mogę Ci polecić, to jest warsztat planer treści. Wspominam o nim w podcaście po raz kolejny, bo mam naprawdę mnóstwo bardzo pozytywnych opinii na jego temat. W jeden dzień możesz stworzyć sobie listę tematów na cały rok i pokażę Ci, jak to działa, żeby, żeby unaocznić Ci, w jaki sposób może Ci to pomóc. Jednym z obszarów, który, o których ja mówię w moich podcastach i, i też w newsletterach, jest marka osobista. No i takim tematem związanym z marką osobistą jest budowanie autentycznej marki osobistej. Gdybym miał napisać newsletter czy artykuł, to w zasadzie jedno i to samo, o budowaniu marki osobistej, no to jest to dość trudne, bo jest to temat, temat dość obszerny i właśnie jest ta, to, to takie poczucie, że jak, spa-, jak napiszę raz o tym temacie, no to już go wykorzystałem, już go odhaczyłem, już więcej o nim nie napiszę. A może szkoda, dlatego że za pół roku będę miał wielu nowych odbiorców na liście mailingowej, no i oni przecież już nie przeczytają tego starego newslettera. Więc za pomocą planera treści taki temat jak na przykład autentyczna marka osobista można przedstawić na różne sposoby. Jak na przykład? To są y, przykłady z mojego planera treści. Mogę powiedzieć, mogę nagrać, czy ja to wykorzystuję do podcastu, ale, ale możesz to równie dobrze wykorzystać do newslettera. Więc y, możesz wybrać taki temat. Pięć sposobów, aby odsłonić przed klientami swoją prawdziwą osobowość, nie niszcząc wizerunku eksperta. Czyli mówimy tu o autentycznej marce osobistej i wybieramy sobie taki punkt widzenia, że z jednej strony pokazuję prawdziwą osobowość, czyli tę autentyczną markę, ale nie chcę przy tym zniszczyć wizerunku eksperta. Są osoby, które bardzo się obawiają tego, że jeżeli na przykład mają poczucie humoru i będą to poczucie humoru odsłaniać przed swoimi odbiorcami, czy komunikować, no to gdzieś ich wizerunek eksperta na tym ucierpi. I taki newsletter jest właśnie o tym.
Można o autentycznej marce osobistej powiedzieć zupełnie inaczej. Jak znalazłem równowagę między byciem sobą a spełnianiem oczekiwań klientów. Znowu, to jest o marce oso- autentycznej marce osobistej, ale o czymś innym, o, o, o tej równowadze. Kolejny sposób. Trzy zasady komunikacji online, dzięki którym klienci czują, jakby znali mnie osobiście. Albo jeszcze inny sposób, co pokazywać, a co ukrywać, gdy budujesz markę osobistą w mediach społecznościowych. I ten ostatni temat zresztą wy- wykorzystałem w podcaście jakiś czas temu. Więc ten sam temat możesz przedstawić z różnych punktów widzenia. I dzięki temu, po pierwsze, masz takie ramy, masz właśnie pewien schemat, w którym się poruszasz, więc dużo łatwiej ci tworzyć treści. Po drugie, możesz ten sam temat eksploatować wiele razy, dlatego że to jest za każdym razem coś innego. I po trzecie, ponieważ stosujesz te różne punkty widzenia, to za każdym razem przyciągasz uwagę trochę innych osób. Tych, z którymi właśnie to podejście rezonuje w danym momencie najbardziej. Więc kiedy korzystasz z planera treści, to nie tylko nigdy nie braknie ci tematów, ale też masz pewność, że każdy kolejny temat jest spójny z twoim biznesem, bo one wszystkie krążą wokół tego, co chcesz komunikować swoim klientom. Drugie wyzwanie to jest zachowanie regularności w newsletterze. Dlaczego to jest trudne? No, dlatego, że po prostu <laughs> mamy masę różnych zadań, zwłaszcza jako solo przedsiębiorcy, więc boimy się, że, że nie znajdziemy czasu na dodatkowo jeszcze produkowanie newslettera. Wiadomo, że taki komunikat nie mam czasu oznacza tak naprawdę, że to w danym momencie nie jest dla mnie priorytetowe, to w danym momencie nie jest dla mnie ważne. I trudno się dziwić temu, że newsletter na początku być może nie wydaje ci się ważny, bo na początku często nie widać związku pomiędzy publikowaniem newslettera a sprzedażą. Masz niewielu odbiorców, więc ta, ta konwersja zdarza się rzadko, o ile w ogóle. Nie ma też w przypadku newslettera takiej natychmiastowej gratyfikacji jak w mediach społecznościowych. Ludzie dużo rzadziej odpisują na newsletter niż klikają jakiś tam like czy zostawiają nawet komentarz w mediach społecznościowych. Trudność wynika też z perfekcjonizmu, który wiem, że dopada bardzo wiele osób. W newsletterze mamy przestrzeń do tego perfekcjonizmu bardzo, bardzo dużą, no bo dobieramy każde słowo, sprawdzamy literówki, sprawdzamy interpunkcję, zastanawiamy się nad konstrukcją zdania. Zajmuje to perfekcjonistom masę czasu. Dodatkowo Ten perfekcjonizm jest podsycany faktem, że mail to nie jest wpis na stronie, który możesz w każdej chwili poprawić. Mail, jak już wyślesz, no to, to go nie zmienisz. Więc siedzisz, dopieszczasz, kombinujesz, a im więcej czasu spędzasz na przygotowaniu newslettera, tym większa pokusa, żeby tę robotę odłożyć na później, a w efekcie na nigdy. I kolejnym powodem, dla którego ta regularność jest trudna do utrzymania, jest brak takiego systemu tworzenia treści, bo regularność jest powiązana z tym, o czym mówiłem wcześniej, z tym wątkiem, o czym pisać. Jeżeli nie masz bazy tematów, jeżeli nie masz jakiejś struktury tego maila, która cię prowadzi, jeżeli nie masz tych linii, pomiędzy którymi kolorujesz i za każdym razem startujesz od pustego ekranu, no to bardzo trudno o zachowanie regularności. Jakie ja mam sposoby, żeby tę regularność utrzymać? Poza rzeczami, o których już mówiłem, mam przede wszystkim taki system, który wymusza na mnie regularność. On się składa z kilku elementów. Po pierwsze, w moim podcaście powtarzam właściwie w każdym odcinku, że w każdy poniedziałek rano wysyłam newsletter solo przedsiębiorca kropka p l. Więc jeżeli mówię, że on wychodzi w każdy poniedziałek rano, no to, to muszę to dowieść. To jest jedna sprawa, taka, taka publiczna obietnica. Po drugie, ja mój newsletter piszę osobiście, ale treść tego newslettera w programie do wysyłki ustawia Kasia, moja asystentka. Więc muszę ten newsletter przygotować odpowiednio wcześniej, żeby nie trzymać jej w niepewności do niedzieli wieczorem, że coś tam będzie jeszcze musiała ustawiać, żeby nie zabierać jej weekendu. Więc to też skłania mnie do tego, żeby nie odkładać tego na ostatnią chwilę. Jeżeli zawalę, zdarzają się czasem takie sytuacje, że nie zdążę i na przykład w piątek mówię Kasi, słuchaj, sorry, ja dopiero w sobotę przygotuję treść, więc ustawię to sam. <laughs> Ale to sam sobie nakładam karę za to, że się spóźniłem, bo muszę to ustawiać. Więc to też jest taki drobny, ale, mm, ale skuteczny dosyć element. Trzecia rzecz. Widzę, że newsletter przekłada się na sprzedaż moich produktów, więc wiem, że jest dla mnie ważny. To nie jest coś, co robię na końcu listy zadań, coś, co robię przy okazji, jak mi zostanie czas. Tylko to jest priorytet. No i czwarta rzecz, kapitalnie ważna i skuteczna. Przede wszystkim ja muszę regularnie wypuszczać newsletter, dlatego że mam w nim reklamy. I ludzie wykupują te reklamy na konkretną datę, kiedy ta reklama ma się ukazać. W związku z czym nawet jakieś ewentualne przerwy świąteczne musimy z Kasią zaplanować wcześniej, dlatego że musimy wiedzieć, czy na daną datę sprzedajemy reklamy, czy nie sprzedajemy reklam. Także nie, nie ma czegoś takiego, że ja sobie z dnia na dzień zdecyduję, a to w ten poniedziałek newslettera nie będzie. On po prostu musi się ukazać.
Druga rzecz, jeżeli chodzi o regularność, poza tym takim systemem. E, mówiłem o stałej strukturze newslettera, ale nie powiedziałem, w jaki sposób ja przygotowuję ten newsletter, a to jest też, myślę, dość ważne. Ja piszę newsletter w arkuszu Google, więc kiedy wpadnie mi pomysł na przykład na wstęp do newslettera albo na polecaną książkę, to często wpisuję ten pomysł od razu do arkusza pod konkretną datą, kiedy to ma być wysłane. Więc zdarza się, że kiedy siadam do kolejnego wydania newslettera, to mam już rozpoczętą pracę. Już mam tam któreś pole uzupełnione. I dzięki temu ten newsletter układam jakby z klocków. Od razu widzę, których elementów mi brakuje. Jest to gdzieś też pewnie psychologicznie korzystne, dlatego że nasz mózg ma taką skłonność do domykania otwartych pętli, więc te brakujące klocki to są właśnie takie otwarte pętle. To jest tak, jakbym miał checklistę i od, odhaczał kolejne elementy i widział, ile już mam zrobione, a ile mi jeszcze zostało. Trzecia rzecz to jest baza tematów i linków. Z jednej strony baza tematów z planera treści, którą mam w Notion, z drugiej strony baza różnych ciekawych treści, które znalazłem w sieci i chcę je udostępnić, chcę je umieścić w newsletterze, bo uważam, że pomogą moim odbiorcom. Kiedy zależy mi na aktualności takiej treści, no to wstawiam ją od razu do arkusza z newsletterem. Jeżeli są to treści, które mogą zaczekać, to do osobnego arkusza, gdzie zbieram linki. Może jest to trochę skomplikowane, ale generalnie chodzi o to, że mam pewien system, który pomaga mi planować ten newsletter z wyprzedzeniem właśnie w takich małych porcjach, w małych kawałkach. I później praca nad newsletterem to nie jest pisanie od zera, tylko tak naprawdę uzupełnianie pewnych segmentów i przekładanie klocków z jednego arkusza do drugiego. Powiedziałem o wyzwaniu pierwszym, czyli o czym pisać. Wyzwanie drugie, jak pisać i wysyłać ten newsletter regularnie. Trzecie wyzwanie to jest przyciągnięcie subskrybentów. Dlaczego to jest trudne? Mówię tutaj, generalnie ten odcinek jest dla osób początkujących, dla osób, które planują start newslettera. I w ich przypadku przyciągnięcie subskrybentów jest piekielnie trudne ze względu choćby na pewną taką początkową barierę. To znaczy przejście od zera subskrybentów do jednego subskrybenta. Bo żeby przejść od zera do jednego subskrybenta, to musisz ustawić właściwie taki sam system jak na tysiąc subskrybentów. Trzeba wszystko przygotować, żeby te zapisy się zbierały. Zadbać o zgodność z RODO, ustawić jakieś tam checkboxy, przygotować politykę prywatności.
Oczywiście teoretycznie można zacząć od takiego newslettera M V P, gdzie ty zbierzesz te zgody, że tak powiem, na piechotę od ludzi, że oni po prostu napiszą w mailu OK, zgadzam się i, i będziesz im wysyłać te maile tam do, do pięciu osób, sześciu czy dziewięciu e, ręcznie, no ale umówmy się, tak naprawdę jeżeli chcesz na poważnie robić newsletter, no to potrzebujesz całego systemu i trzeba się przebić przez tę barierę, pokonać tę przeszkodę, która jest dość wysoko zawieszona, no bo to są i sprawy techniczne, i sprawy prawne i tak dalej. Kiedy już to zrobisz, to nie jest tak łatwo ludzi zachęcić, żeby się zapisali na twój newsletter, dlatego że to nie są social media, gdzie wystarczy klik i już masz obserwatora. Oczywiście ten obserwator później może już nic od ciebie nie widzieć, bo algorytm mu nie pokaże, ale jest poczucie, że szybko rośniesz, bo te cyferki tam gdzieś się szybko zmieniają. W newsletterze trzeba po pierwsze przyciągnąć tę osobę na stronę z formularzem zapisu. Po drugie, sprawić, żeby ten formularz wypełniła i zapisała się. Po trzecie, żeby podała ci jakiś sensowny adres e-mail, a nie taki, który za piętnaście minut przestanie działać. Przy małej liście bardzo trudno się zmotywować i do tej całej pracy, o której powiedziałem, i do wysyłki newslettera i zachęcania ludzi, no bo jak mam pisać do jedenastu osób, no to trochę mi się nie chce. Nie dostaję żadnych informacji zwrotnych bardzo często na początku. Nie mam w związku z tym pewności, czy ten mój content jest wartościowy, czy nie, bo ludzie na niego nie reagują. Więc jakie są moje sposoby na to, żeby przyciągać subskrybentów i żeby tę listę rozkręcić jak najszybciej? Pierwszy sposób, dość popularny i oczywisty, to jest lead magnet. Co ważne, lead magnet powiązany z twoją ofertą, czyli prezent, który dajesz przy zapisie za to, że ktoś podzieli się z tobą twoim mailem. Lead magnet robiłem już siedemnaście lat temu, w tym moim pierwszym newsletterze, dlatego że tam, przypominam, to był darmowy kurs mailowy związany z książką i, i ten kurs był lead magnetem. Korzyść z lead magnetów w formie takiego kursu mailowego jest taka, wtedy o tym nie myślałem w ten sposób, ale, ale dzisiaj myślę, że ma to ogromne znaczenie, że jeżeli twój lead magnet składa się z odcinków, jeżeli to jest kurs wysyłany przez trzy, pięć, siedem dni, no to jest dużo większa szansa, że ktoś poda ci dobry e-mail, żeby dostać całość, a nie taki e-mail tymczasowy, który za chwilę zniknie. Dzisiaj mam tak, że promuję głównie mój newsletter jako taki, dlatego że po prostu no, on ma wielu odbiorców, ludzie go chwalą i tak dalej, więc sama treść newslettera jest lead magnetem. Zależy mi też na tym, żeby ludzie zapisywali się na newsletter, żeby czytać newsletter, a nie po prostu, żeby dostać jakiś prezent i później już nigdy maili ode mnie nie otwierać.
Ale niedawno dodałem też do mojego newslettera lead magnet jako jeszcze dodatkowy argument, że warto się zapisać. Tym lead magnetem jest indywidualny piętnastominutowy plan, jak przyciągać nowych klientów, więc jeżeli zapiszesz się teraz na mój newsletter, to taki indywidualny plan dostaniesz. Nie wiem, jak długo będzie dostępny, także jeżeli słuchasz tego odcinka teraz, to znaczy w momencie, kiedy się pojawił, to, to na pewno ten lead magnet jest. Jak będzie w przyszłości, to nie wiem. <laughs> Jeżeli zniknie, no sorry, to, to znaczy, że, że jesteś za późno. Być może będzie jakiś inny. Druga metoda, poza lead magnetem, to jest, trudno to nazwać metodą, to jest bardziej filozofia, ale unikatowy content. Unikatowy to znaczy taki, który jest dostępny tylko w twoim newsletterze i nigdzie indziej, albo taki, który jest dostępny najpierw w twoim newsletterze, a dopiero później gdzieś tam indziej, na przykład w social mediach. Kiedyś nie podchodziłem do tego w ten sposób. Kiedyś mój newsletter był de facto zajawką podcastu i owszem, no, był tam unikatowy content, dlatego że była zapowiedź tego podcastu w takiej formie, w jakiej nie było go nigdzie indziej, ale wartość tej zapowiedzi była niewielka. To znaczy, no, tu chodziło tylko o to, żeby ktoś zorientował się, że jest nowy odcinek podcastu, którego może posłuchać. <laughs> Więc można powiedzieć, że było to takie powiadomienie o nowym odcinku, tyle że po prostu obudowane wieloma słowami. Od kiedy jest w newsletterze unikatowy content, dostępny tylko tam, zauważyłem rzeczywiście wyraźny wzrost, większe zaangażowanie, więcej ludzi otwiera, więcej ludzi klika. Oczywiście ważne jest też to, żeby ten content, który jest w tym newsletterze, był nie tylko unikatowy, ale też powiązany z potrzebami twoich klientów. Jeżeli masz wątpliwości, jakie to są potrzeby, takie prawdziwe, głębokie, polecam warsztat Sekrety Skutecznej Ankiety. Trzecia rzecz. Trzeci element, który pomoże ci przyciągać odbiorców, poza lead magnetem, poza unikatową treścią, to jest promocja tego twojego newslettera. To jest niby oczywiste, ale widzę masę osób, które mają formularz na stronie głównej zachęcający do zapisania się na newsletter i tyle. Ja mówię o newsletterze w każdym odcinku podcastu. Formularz do zapisania się na newsletter jest na każdej mojej stronie, w każdym wpisie na mojej stronie. Dlatego, że wiem, że jeżeli kogoś interesują moje treści, to ten newsletter też mu się spodoba. Co ważne i co chciałbym, żeby zostało Ci w głowie z tego odcinka, to wszystko jest powiązane. Wszystkie te trzy elementy są powiązane ze sobą. Nie promowałbym mojego newslettera tak mocno, gdybym nie wiedział, że są w nim treści wartościowe dla solo przedsiębiorców i że rzeczywiście dotrzymam obietnicy i będę go wysyłał regularnie. Nie wysyłałbym go regularnie, gdybym nie miał wartościowego kontentu i gdyby ludzie się nie zapisywali. No i też nie miałbym kontentu, gdybym nie wysyłał regularnie i nie promował, dlatego że to daje mi na bieżąco informacje zwrotne o moich odbiorcach, dzięki czemu łatwiej mi ten content tworzyć. Jeżeli temat newsletterów Cię interesuje, daj znać, czego jeszcze chcesz się powiedzieć, a zdecydowanie pomoże Ci też w tworzeniu newsletterów i nie tylko, generalnie w pozyskiwaniu klientów w jednoosobowym biznesie. Mój newsletter solo przedsiębiorca kropka p l. W każdym wydaniu znajdziesz wstęp, cztery przydatne linki, polecenie narzędzia lub książki i deser. No i oczywiście, jeżeli zapiszesz się teraz, to również dostaniesz piętnastominutowy indywidu-, indywidualny plan przyciągania klientów, więc zapraszam solo przedsiębiorca kropka p l. W tym odcinku to wszystko. Dzięki wielkie i do usłyszenia.